Zadanie. Dany jest kwadrat o polu 64 m2. Podaj jego wymiary w skali 1:1 i skali 1:100. Wiedząc, że kwadrat ma pole 64, jednostki będziemy pisać później. Mamy pole 64, a wzór na pole kwadracika to jest P równa się a kwadrat. I zamiast P wpiszemy właśnie liczbę 64. Gdyby ten wzór był narysowany ołówkiem, to P ścieram i zamiast P wpisuję 64. Czyli tutaj pojawia się 64, a kwadrat przepisujemy. Przyrównuję wzór do liczby. No i teraz kwadrat zamieniam na pierwiastek z tej liczby, czyli pierwiastek z 64 to 8. No i to jest tak naprawdę wymiar już tego oryginalnego naszego kwadracika, czyli skala 1:1 to mamy 8 na 8 metrów. Tutaj już były te jednostki, więc może na rysunku jednostki wpiszmy. No i teraz, jeżeli chcemy narysować i podać wymiary kwadracika w skali 1:100, to zauważamy, że pierwsza liczba w skali jest mniejsza, czyli nasz kwadracik będziemy pomniejszać. Czyli 8 metrów zmniejszymy 100 razy. Więc to będzie na pewno taki malutki kwadracik. Jakie wymiary ma? Otóż 8 metrów podzielimy na 100. Po podzieleniu zauważamy, że możemy to zapisać w ułamku dziesiętnym 8 setnych. W zasadzie to jest już wynik podany w metrach. No jak chcesz centymetry, no to chyba widać, że tu jest 8 centymetrów. Więc tutaj taki bok będzie równy 8 centymetrów w danej skali. No i napiszmy już odpowiedź do zadania. Kwadrat w skali 1:1 ma wymiary 8 na 8 metrów, zaś w skali 1:100 ma wymiary 8 cm na 8 cm.